Waluty to też, też są towarem, tylko takim trochę wyimaginowanym, bo to też jest bardzo ważne. O to, to nie jest pieniądz, to jest symbol pieniądza, symbol, symbol wartości, a teraz jeszcze mamy pieniądz elektroniczny, który jest symbolem tego symbolu. Realną wartość, drodzy Państwo, to ma na przykład to. I początkowo to było symbolem tego. W taki sposób, że jak kupcy przyjeżdżali do miasta, żeby nie biegać z dużą ilością tego, bo to było wielkie i ciężkie, to szli do bankiera. Nazwa, żeby było śmieszniej, pochodzi od niemieckiego słowa bank, czyli ławka. On miał wielką skrzynię, do której wkładał nasze złoto, dawał nam bank noty, czyli noty bankowe, żeby mamy zdeponowane u niego złoto. I potem dobijaliśmy, yy, dobijaliśmy z kimś targu, przychodziliśmy do niego, oddawaliśmy mu notę bankową, on nam oddawał nasze złoto. Potem ktoś wymyślił, że ej, ale po co tak biegać? To może się wymieńmy tymi notami bankowymi i klient niech sobie sam odbierze to złoto. I stąd się wzięły banknoty.